Z treści zadania wiemy, że nasze oprocentowanie to jest 4%. Zapiszmy to od razu w ułamku dziesiętnym, czyli będziemy mieli 4 przez 100 i to jest równe 4 setne. Oraz tutaj nasza kapitalizacja, czyli to jest M, jest u nas równa 1. Obliczmy, jaką kwotę należy ulokować na koncie, aby po 5 latach, czyli n jest równe 5, uzyskać kwotę 1217 zł. W takim razie będziemy korzystać tutaj ze wzoru kapitał i mamy w nawiasie 1 dodać R, czyli nasze oprocentowanie przez kapitalizację, do potęgi kapitalizacja razy na ile lat. Podstawiamy do naszego wzoru, będziemy mieli K w nawiasie 1 dodać 4 setne do potęgi piątej i to jest równe 1217 K i będzie razy. Dodajemy liczby w naszym nawiasie, mamy 1 i 4 setne do potęgi piątej. Podnosimy do potęgi piątej, otrzymując 1, a po przecinku będziemy mieli 2, 1, 6, 6, 5, 2, 9k. To jest równe 1217. Dzielimy przez naszą tą dużą liczbę i otrzymamy, że k będzie równe, mamy 1000, a po przecinku będziemy mieli 2, 8, 5, 2, 9, czyli po prostu w przybliżeniu możemy przyjąć, że to jest 1000 zł. Czyli aby uzyskać po 5 latach kwotę 1217 zł, należy ulokować na koncie około 1000 zł. Obliczmy w takim razie, jaką kwotę należy ulokować na koncie, aby po 3 latach, czyli nasze n jest równe 3, uzyskać kwotę 1217. K w nawiasie 1 dodać 4% w ułamku dziesiętnym to są 4 setne, do potęgi 3, bo to jest na tyle lat, i mamy 1217. K razy 1 i 4 setne do potęgi trzeciej to jest 1217. Podnosimy do potęgi trzeciej, otrzymując 1, a po przecinku mamy 12, 48, 64k. To jest równe 1217. Dzielimy przez tą naszą dużą liczbę, czyli k będzie równe, możemy podać liczbę w przybliżeniu, że to jest 1082 zł. Czyli aby uzyskać po 3 latach kwotę 1217, należy ulokować na koncie około 1082 zł.